Dzień dobry w kolejnym vlogu. Dzisiaj witam się z Wami właściwie już pod wieczór. Opowiem Wam, co dzisiaj robiłam i to już będzie mój ostatni vlog z Dębna. Jestem tego pewna, bo jutro jest nasz ostatni dzień i pojutrze już wracamy do domu, także już raczej nie będzie okazji do nagrywania nie wiadomo czego. Opowiem Wam, co się dzisiaj wydarzyło. Właściwie to wydarzyło się coś przedwczoraj, a mianowicie Peterowi się chyba wysunął się chyba dysk. Po prostu nagle złapał go taki ból, że sparaliżowało go zupełnie. I no niestety samo nie przeszło, także dzisiaj, czyli tak cały dzień już minął, dwie noce i dzisiaj dalej było źle, uznaliśmy, że dobrze byłoby się wybrać do kogoś, kto by mu to rozmasował. Na całe szczęście wcześniej nie przyszło mi to do głowy, bo nie myślałam, że w Dębnie mógłby być jakiś chiropraktyk. I chyba faktycznie nie ma, ale nie przyszło mi do głowy, że właśnie są jacyś inni masażyści, rehabilitanci. No i wybraliśmy się dzisiaj do szpitala. Tam nas pani przyjęła, pani, którą znam z widzenia w ogóle, ze starych czasów. I rozmasowała mu dolną część pleców na tyle, że był w stanie chodzić. Z bólem, ale był. Także doradziła nam, jak mamy tymczasowo zapobiec płaczu z bólu i jakie ewentualnie kupić leki przeciwbólowe. No i co? No i tak sobie właśnie teraz musiałam przerwać na chwilę, bo kilka rzeczy się wydarzyło. Przychodziła koło mnie moja kuzynka najpierw. Potem moja kuzynka poszła, zaczęło padać, ale ja już wyciągnęłam Grace z wózka, więc musiałam za nią też biegać. A jak się schowałam przed deszczem, to zaczepił mnie mój kolega Artur I jeszcze mnie poinformował, że tutaj właśnie w Dębnie są żmije wodne, a ja się pozwoliłam chłopakom tu w krzakach koło rzeczki bawić, bo patykami wyciągali śmieci i nosili do śmietnika, także robili dobry uczynek dla ryb, które powiedzieli, że widzą. Ale jak się dowiedziałam, że tu są żmije wodne, to ich stamtąd wyciągnęłam, więc teraz dogrywam szybciutko. Także mówię wam, byliśmy dzisiaj w szpitalu, w sumie nie nagrywałam nawet jak tego wejścia od szpitala, żeby pokazać, jak szpital wygląda. Po prostu skupiałam się na tym, żeby właśnie Peter doszedł do niego. Dziewczyna go właśnie wymasowała, pomogło mu to, zdążył dojść do domu, znaczy zdążył, dał radę potem wrócić do domu spokojnie. Także o tyle dobrze, cały dzień drugi dzisiaj już leży i po prostu zbiera siłę na to, żeby móc potem wrócić w świecie do Glasgow, no bo musimy jakoś się po lotnisku poruszać, już pomijając same te wakacje i ten ostatni dzień, to jakoś po tym lotnisku trzeba będzie się poruszać, także w najgorszym wypadku wyślemy po prostu zupełną większość rzeczy paczkami, najwyżej się wyśle dwie paczki, no bo ja mogę nieść torby jakieś tam ileś, ale nie wszystko, co mamy ze sobą, więc na pewno część rzeczy w paczce pójdzie. Zobaczymy, jaka będzie ciężka ta paczka. Jeżeli będzie trzeba wysłać więcej, a paczka będzie za ciężka, to wyślemy drugą, nic się nie stanie, bo nie ma sensu przecież jak mam to zrobić, wiecie, o co chodzi, bez sensu się... A to jest zupełnie inna sytuacja, jak ja się wraca już do domu, już tam w domu mam różne rzeczy, które nie są mi stąd teraz, te tutaj niezbędne tam teraz od razu, jeśli wiecie, o co mi chodzi, nie wiem, czy nadążam. No, to tak wygląda nasza sytuacja. Plan na dzisiaj był taki, żeby pójść na krawca, a w ogóle wczoraj chcieliśmy pójść, jeszcze chcieliśmy pójść na cmentarz, wczoraj się nie udał. Chłopcy chcą bardzo, żebym pokazała ich bazę. Gdzie bawimy się blisko. Więc chcieliśmy pójść na cmentarz, ale drugi raz się nie udało po tych rowerach. Ja kupiłam świeczkę dla mojej koleżanki i kurczę, nie udało mi się pójść. Więc drugi raz się na cmentarz nie udało pójść i nie wiem, może mi się uda jutro skoczyć, albo może jeszcze z moją koleżankę dzisiaj wieczorem wyciągnę, zobaczymy, bo muszę pomóc Peterowi, no bo Kory też nie ma w domu w tej chwili, więc on ani nie może dzieci nosić, na przykład małej wynieść z kąpieli, ani za nimi chodzić, no nie wiem, zobaczymy. A co do jutra właśnie, to chcieliśmy pójść jeszcze mieć ostatni dzień na grilla na działce. Dzisiaj miał być krawczyk i póki co te plany nam trochę padają, ale co zrobić? Zdrowie jest najważniejsze, najważniejsze, żeby mógł Peter chodzić normalnie, także wszędzie już byliśmy tak czy siak, nic się nie stało.
Wracając do domu, jeszcze spotkałam moją koleżankę. Pomogła mi wydrukować formę na paczkę, bo nie przygotowałam się. Jedna z kolejnych rzeczy, o których zapomniałam. Mogłam sobie to zrobić wcześniej, ale na szczęście już mam takie coś przykleja na paczkę. Wracam do domu. Zaszliśmy do piekarni jeszcze, na szczęście też była otwarta. Idziemy teraz dookoła i trzeba będzie się zacząć pakować. Wyszłam jeszcze do sklepu po jakieś piwko, ale tutaj jest tak, że przynosi się butelki na zwrot. Już nie wiem, czy o tym mówiłam wcześniej, co jest dla mnie jakby nowo-stare, bo wiem, że kiedyś tak było, jak byłam mała i teraz znowu tak jest. Z jednej strony to jest zajebiste, no bo przecież wiadomo, i recykling, i się nie marnują te butelki, gdzieś tam się przynosi, a z drugiej strony chodzi się i klekocze tymi butelkami. I to jest ten dyskomfort. Przez to, że nie jestem przyzwyczajona, dziwnie się z tym czuję, bo wiecie, ja mam wrażenie, że wszyscy mnie słyszą dookoła. A chciałam powiedzieć, że jest strasznie ciemno tutaj. Też nie wiem, czy już wcześniej mówiłam, ale ma się wrażenie, jakby tutaj zapadł zmrok tak od takiego półmroku w całkowitą ciemność w przeciągu 10 minut. Jak przyjechaliśmy tutaj, to robiło się ciemno o 9, a teraz mam wrażenie, że już jest ciemno w pół do dziewiątej. Także w ogóle masakra, masakra szybko to się zmienia. No i to oświetlenie jest takie, że właśnie jak już ciemno idziesz, to masz takie plamy zupełnej ciemności, takiej absolutnej. No tam gdzieś patrzę na boki, pod drzewami, to jest po prostu ciemność.
No, także chłopcy zostali w wannie, ja skoczyłam jeszcze szybko do sklepu, bo po 10 już piwa nie kupisz w Dębnie. Więc plan jest taki na dzisiaj, żeby potem, jak już wszystkie dzieci pójdą spać, włączymy sobie Ghost Adventures na tablecie z Peterem, otworzymy sobie piwko i jeszcze zamówimy pizzę w międzyczasie, bo tutaj jest taka pyszna pizza z oscypkiem i drugą jeszcze próbowaliśmy z podgrzybkami. W sumie powiem wam, że te podgrzybki to były maślaki, to jeszcze mrożone, bo jestem z Polski. <laughs> Może nie jestem jakimś specem od grzybów, ale potrafię rozróżnić maślaka. Tak czy siak była znakomita ta pizza, naprawdę była bardzo dobra, a skoro takiej u nas nie ma, to skorzystam jeszcze, bo chcemy jutro pójść na grilla, także jutro na pewno będziemy mieli inne plany, jeśli chodzi o gastronomię. Jest także ostatnia szansa, żeby skorzystać z tej pizzy, zanim wyjedziemy. Także taki jest plan na dzisiaj. Okazało się, że spóźniłam się z dowozem. Myślę, że o jakieś parę minut, bo zadzwoniłam równo o 10. To miejsce jest otwarte do 12, więc a w ulotce jest, że do 11. Pomyślałam, że może dowozy mają do 11, ale nie, już się spóźniłam, więc idziemy z Korą odebrać. Także na szczęście Dębno jest dosyć małe, żeby dojść. Myślę, że szybko będzie tam i z powrotem. Ta pizza jest z prawdziwkiem, a ta jest z oscypkiem i żurawiną. Witam się z wami w dniu kolejnym, ostatnim. W sumie jutro będzie pół dnia, ale dzisiaj jest taki ostatni pełny dzień. Słuchajcie, rano padało i właściwie tak się trochę chłodniej zrobiło, ale nie, że zimno czy coś, tylko troszkę chłodniej. I powiem wam, że głowa zaczęła tak pracować jak powinna, bo jestem przyzwyczajona do takiej chłodniejszej temperatury, a jednocześnie oblała mnie taka fala smutku, bo dla mnie w tej chwili każda minuta ciepła to jest praktycznie ostatnia minuta ciepła na ten rok, jeśli chodzi o lato. W Glasgow rano było 13 stopni, kiedy tutaj ma być dzisiaj 25 chyba. Także za każdym razem, jak wiecie, z jednej strony jak zachodzą chmury, to jest mi lżej na głowie, a z drugiej strony jest mi smutno, że to już jest koniec lata, bo dla mnie to na pewno będzie. Także tak, a teraz lecę załatwić ostatnie sprawy, zobaczyć jakieś może ostatnie zakupy i idę się spotkać z moją koleżanką Asią.
Zjedziemy do kilku sklepów. Chcę zajść do takiego sklepu z różnymi starymi przedmiotami. Już chciałam to zrobić wcześniej i zapomniałam. A teraz właśnie mówię, jeszcze przez to ochłodzenie, ubrałam długie spodnie, martensy i wychodzę. Twarz po prostu spływa mi, ale tak wiecie, że to nie jest, no po prostu mokra, cała mokra. Więc wrzuciłam wszystko, przebrałam się w krótkie spodenki i w sandały znowu i lecę. Lecę, bo tak jak mówię, nie jestem przyzwyczajona do godzin otwarcia sklepów, jest 12, a niektóre są otwarte tylko do pierwszej, drugiej, także na szczęście to jest małe miasto, także można szybko wszędzie dojść. No chyba że wiecie, na przykład siedzieć z dziećmi to jest trudno. Także na szczęście zostawiłam wszystkich, żeby oblecieć co muszę i zobaczymy. Chciałam się przejść do sklepu z używaną odzieżą, zobaczyć, czy są jakieś perełki do zdjęć, ale tym razem nic nie znalazłam. Ostatnio znalazłam taką piękną suknię ślubną, tylko niestety była tak mała, że ona wciąż wisi u mnie w studio. Nie użyta ani razu, bo jest bardzo malutka. Podejrzewam, że to jest jakiś XS. A tym razem nic mi się nie udało znaleźć ciekawego, ale jeszcze zajdę tutaj szybko, czemu nie? Bo to jest kwestia chwili, żeby coś takiego było starego, takiego wiecie, z klimatem, z duszą. Więc dlaczego nie, jeżeli mam taką okazję, zajdę w glasgow, nie mam czasu chodzić po takich sklepach. Bo wiecie, jak to jest, jak jest tego dużo koło ciebie, to zawsze masz czas, czyli nigdy nie masz na to czasu. Poszliśmy do tego miejsca z gratami, chciałam powiedzieć, ze starociami i słuchajcie, kupiłam coś fantastycznego. Już się nie mogę doczekać wywracanych oczu, jak przyniosę to do domu, <laughs> bo kupiłam dwie rzeczy. Znaczy z tą jedną to na pewno się wszyscy ze mną zgodzą, że jest super, taką starą hulajnogę za 30 zł i podobał mi się taki żyrandol, on teraz jest złożony tako, ale jest rozłożony dookoła, piękny, taki na takie malutkie świeczki. I bardzo mi się podobał, bardzo, ale byłam prawie pewna, że tego nie użyję. Dalej jestem prawie pewna, że tego nie użyję. I tak zapytałam się pana, ile kosztuje. Powiedział, że 30 zł też. Myślę sobie, no nawet jest okej, tylko no co mam z tym zrobić potem może, nie wiem, albo użyję, albo nie. A jak wychodziłam, to on mówi, dobra, 20. <laughs> Więc myślę, no dobra, biorę. Więc wychodzi jakieś 4 funty za ten żyrandol też, także no mówię, już się nie mogę doczekać, jak będę wywracane miała oczy, ale teraz idziemy do drugiego takiego miejsca, nie wiem, czy będzie otwarte, ale przechodzimy koło mojej starej szkoły, koło mojego liceum. Tutaj zbudowali dwa boiska z tyłu i ogrodzili siatką, tak kiedyś to nie wyglądało, ale tutaj często siadałam sobie za szkołą i paliłam.
Więc no, chciałam się tędy przejść i zobaczyć, jak to wygląda. Wygląda trochę inaczej, ale nie wszystko wygląda inaczej, bo te budynki wszystkie z tyłu są takie same. Drugie miejsce nie wiem, czy jest jeszcze otwarte, bo już jest po pierwsze. Będzie albo do pierwszej, czyli zamknięte, albo do drugiej, podejrzewam. Chcę tylko rzucić okiem. Nie kupiłam kartek pocztowych, tak bardzo chciałam wysłać kartki pocztowe do Glasgow i zupełnie zapomniałam. Dzisiaj jest sobota, poczta jest zamknięta, do jednej się spóźniłam, bo była do 12, też mi nie przyszło do głowy. No, dla mnie to jest takie dziwne, że to wszystko tak krótko otwarte, że nie mogę tego w ogóle ogarnąć. Jutro jest niedziela handlowa, akurat wtedy, kiedy wyjeżdżamy, ale poczty będą zamknięte tak czy siak. Także trudno, spóźniłam się na kartki pocztowe. Idę do tego sklepu ze starymi rzeczami i może jeszcze zajdę do Sinsaya na koniec, bo tam podobała mi się taka kurteczka dla małej. Wydaje mi się, że ją wezmę. No i będę szła do domu i zobaczymy, co dalej, bo muszę się zacząć pakować już. No i chcieliśmy jeszcze iść na grilla dzisiaj. Nie wiem, jak to będzie z Petera chodzeniem, ale chciał się zmotywować, żeby pójść, więc jeszcze będziemy mieli właśnie czas, żeby przejść się na tego grilla, odpocząć na sam koniec, także jeszcze jest co robić. Tutaj jesteśmy z przodu mojego liceum. Kurde, pamiętam każde okno. A w tym miejscu teraz kupiłam tylko w sumie wiadro, ale tam były czadowe rzeczy. Wiadro i takie kubki niemieckiej porcelany. Dwa. I słuchajcie, zapłaciłam za to złotówkę za kubek i 5 zł za dwa, w sensie za dwa z 2 złote i 5 zł za wiadro. Niesamowite. Wyszliśmy na działkę, mieliśmy robić grilla, jak już mówiłam, ale uznaliśmy, że <laughs> jednak grilla nie będziemy robić ze względu na noszenie znowu rzeczy i potem stanie i wiecie, zginanie się do tego grilla i tak dalej. Mówię, Peter po prostu cierpi, cierpi, bolą go plecy. Także po prostu przeszliśmy się i siedzimy, odpoczywamy przed wejściem, znaczy z przodu altany, z przodu ogrodu. Teraz się przejść kawałek tutaj. Zaraz będziemy się w sumie zbierać do domu, bo jeszcze sporo pakowania. Zaczęłam się pakować, ale jakoś tak nie mogę wyczuć wagi tych paczek i potrzebuję ją zważyć. Mam taką wagę właśnie do paczek, ale nie mam żadnego sznurka, żeby tak dookoła tego kartonu zawiązać, żeby na czymś ten karton podnieść, więc tutaj na działce był sznurek, więc też wezmę go ze sobą do domu. Jeszcze tutaj moja mama miała taką miskę metalową, taką wiecie, starego stylu.
I chciałam ją wziąć, bo jej nie jest potrzebna, więc jak jej nie jest potrzebna, to ja sobie ją wezmę. To jest takie metalowe miski, ciężko jest znaleźć. I to jest tak kwestia jakiegoś przypadku. Albo właściwie ktoś oddaje, bo nie wie, co to jest, bo myśli, że to jakiś taki stary rupieć i ktoś oddaje na przykład na marketplace i można dostać przypadkiem, na przykład nawet za darmo. Albo z kolei z drugiej strony cenią się ludzie bardzo za takie rzeczy, bo wiedzą doskonale, co to takiego. W sensie, że to jest takie stare, unikatowe i właśnie tak jak niektórzy, jak ja, do zdjęć używają albo żeby coś ozdobić w starym stylu, także ciężko jest dostać takie coś, bo nawet jak ktoś oddaje za darmo, no to to jest kwestia przypadku i wiecie, nie zawsze się uda na czas zareagować. Także taką miskę sobie biorę ze sobą, jest z przodu, więc nawet nie mam jak wam pokazać w tej chwili. A no, oprócz tego ten sznurek. Chcieliśmy przyjść zobaczyć na koniec, jak ta działka wygląda, no bo tutaj najfajniej było w sumie. I właśnie nawet jak po tym całym sprzątaniu tutaj, wiecie, wystarczyło wyrwać trochę takich większych krzaków w paru miejscach i od razu zrobiło się miejsce do siedzenia i takie fajne, takie zaciszne miejsce na trochę odludziu, żeby sobie usiąść i odpocząć. Także ja zrobię jeszcze kilka zdjęć małej, bo ładnie ją dzisiaj ubrałam w takie jedno ze swoich kostiumów, no z takich rzeczy, które zamówiłam głównie do zdjęć. No głównie, bo nawet nie chodzi o to, że głównie, tylko z myślą o zdjęciach i ubrałam ją i może nie być okazji, żeby ją w Glasgow znowu w to ubrać, dlatego wezmę ją tutaj gdzieś na ścieżkę jeszcze i postaram się kilka zdjęć zrobić. Ostatnie wyjście do Dino. Słuchajcie, zapomniałam, że chciałam nazbierać sobie trochę trawy z łąki. I chyba będę musiała to zrobić jutro, tylko muszę sobie napisać jakąś notatkę. A dzisiaj jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, już jest trochę późno, bo jest po 8, dopiero co wróciliśmy z działki. Musimy się jeszcze spakować, jestem mega głodna. No i muszę zdążyć, zanim rzeczy są pozamykane. Tak jak już powiedziałam, dziwnie tak. Idę spotkać się z moją koleżanką na placu zabaw i skoczę jeszcze do sklepu. Nie mogę uwierzyć, ale sytuacja jest opanowana, jeśli chodzi o paczki. Spakowani jesteśmy. Wiadomo, że przed samym wyjazdem dopakuję resztę. Na szczęście, nawet nie wiem, to jest moje doświadczenie teraz, że taki wyjazd o 3 po południu jest akurat błogosławionym, bo mogę się spokojnie spakować jutro rano i ewentualnie właśnie dopakować to, co potrzebuję, czyli te trawy. A bo ja wam chyba nie mówiłam, że chcę sobie trochę traw ze sobą wziąć. Czyli pójdę na łąkę trochę pościnać, a nie wiem, może mówiłam. Ktoś idzie, poczekajcie. Te trawy mi są potrzebne suche, takie do... Nie jestem ostra w ogóle.
Do wiązanek takich boho. I chciałam kupić takie trawy, ale słuchajcie, byście nie uwierzyli, takie zwykłe trawy kosztują na Amazonie. I pomyślałam, że jak tu będą takie suche kwiaty, to ja sobie je pościnam. I faktycznie pójdę jutro i pościnam. No i właśnie dlatego ta trzecia po południu, żeby wyjechać, jest o tyle fajna, że można jeszcze dokończyć to, co się zaczęło albo nie dokończyło. Szkoda tylko, że to niedziela właśnie, bo nie mam już szans na kartki pocztowe z Dębna. Moja mama wprawdzie ma jedną, może tą wykorzystamy? W sumie nie wiem, zobaczymy. Peter chciałby przyjechać tutaj w zimie. Ja myślę, że to jest bardzo fajna opcja, bardzo fajny pomysł, żeby chłopcy zobaczyli, jak tutaj właśnie jest w zimie. A dzisiaj już idę odebrać pizzę, bo już nie robię dowozów. Jak sobie pomyślę, ile te pizze kosztują, to aż szok i niedowierzanie tak naprawdę. Ale wiecie co? U nas takiej nie ma. U nas takiej nie ma, więc cieszmy się, póki możemy. Idę po taką z prawdziwkiem, taką z kurkami. A jeszcze jedna sprawa to to, że jest już 11 w nocy i nic innego tutaj w Dębnie nie jest otwarte, także no-brainer, prawda? Że konkurencja nawet nie istnieje. Także moje szczęście, że akurat tą pizzę lubię. Idę odebrać. Tym razem jestem sama i zaraz będę wracać, ale mówię wam, tutaj są takie miejsca, że normalnie ciemnica. Strach, strach się bać. Tu mamy posterunek policji w Dębnie. Panie nie miały prawdziwka, więc zrobiły mi jakąś randomową pizzę z kurczakiem, kukurydzą i papryką. Ale szkoda, już bym wolała tą górala, no. Ach, podobno dzwoniły do mojej mamy, ale jakoś rozłączalności sygnał się zgłaszał, co by było w sumie możliwe, no bo ja widziałam, byłam tam w tym mieszkaniu, tam nic nie dzwoniło, więc nie wiem, czy to te mamine telefony takie są, że po prostu nie da się dodzwonić. No tak czy siak trudno. Może będzie akurat. Wiecie co, tutaj w ogóle pode mnie jeździ jakiś ktoś z hełmem, jak to się mówi? Hełmem, z kaskiem. Pikachu. Jest tak zauważana ta osoba, no bo ten Pikachu cały czas mija. Słuchajcie, w ogóle jak szłam w drugą stronę, tutaj teraz miałam przychodnie i słychać głosy. Tutaj tak właśnie w Dębnie jest, takie są grupki pijusków. Szłam wcześniej, jechał facet na rowerze z psem, ale tak jechał, pies był na smyczy i on tak jechał zygzakiem i się w końcu wywalił. Myślę, zmieniłam drogę, którą szłam.
A tak jeszcze z tyłka wyciągnięta informacja to taka, że byłam w Sinsayu wcześniej i powiem wam, że ten Sinsay to jest normalnie jak Primark. Jakbym stała w Primarku. Są takie same rzeczy, taka sama jakość, takie same ceny. Rzeczy dla dzieci są normalnie, jakbym normalnie stała przy Primarku. Ja mam wrażenie, że już to mówiłam, ale możliwe, że już to powiedziałam tylu osobom, że nie wiem, czy to nagrałam, czy to powiedziałam komuś. No, także Sinsay to tak jakby i Primark jakby miały tą samą jakby hurtownię. Ale kupiłam tam dwie kurtki dla małej. Jedna taka różowa, błyszcząca, piękna. Ten błyszczący taki jest ładny, a drugą jej kupiłam taką skórzaną kurtkę. Superancka. Tylko musiałam pójść wymienić rozmiar, bo rękawy były za wąskie. I tak jak mała ma 1,5 roku przeszło, tak musiałam jej kupić obie kurtki na 3-4 lata. Bo tak jakoś rozmiarowo po prostu niedopasowane są te rzeczy. Ale fajnie, że w Dębnie jest takie miejsce z takimi rzeczami, takimi dosyć fajnymi, tak wiecie, jak ma się dziecko na przykład właśnie w przedszkolu czy w szkole, żeby kupić jakieś tańsze rzeczy. Oczywiście tutaj można byłoby rozegrać całą debatę na temat ich pochodzenia, jakości, składu i tak dalej, ale umówmy się, bądźmy realistami. Dobrze jest mieć taki sklep, w którym można kupić trochę taniej jakieś fajne rzeczy, zwłaszcza dla dzieci, z których one wyrastają i które bardzo szybko niszczą. No, się zmachałam, słuchajcie, się zmachałam. Lecę do domu. Póki co, słuchajcie, będę się z wami żegnać i dzięki za oglądanie. I do następnego, pa!